Kochane mamy, dziękujemy Wam za wszystkie ciepłe dni, które z Wami przeżyliśmy, za to, że byłyście, jesteście i będziecie. Przy okazji Waszego święta stało się już tradycją, że Nicolaus Bank przygotowuje niespodziankę. W tym roku przyjmijcie proszę życzenia również od dzieci z Niepublicznego Przedszkola Mali Giganci i licealistów 8 LO.
Żeby miały cudowną pracę. Nie tylko święta, 100 całusów o tobie, panie. Musi dużo zdrówka i miłości. Ją bardzo kocham, od planety do planety, serduszkowy wzór i każde jedno kółko dotyka snu. Stało się mnóstwo mamów.
Z okazji Dnia Mamy klasa 1c życzy
Odpoczynku. Czasu dla siebie.
Miłości. Owocnych zakupów.
Zdrowia. Szczęścia.
Miłości.
Sukcesu.
Mądrości. Relaksu. Realizacji marzeń. Miłości.
Cierpliwości.
Energii.
Pomyślności.
Awansu.
Smacznej kawusi.
Wspaniałych podróży.
Dołączamy się do tych wszystkich życzeń i mamy nadzieję, że się spełnią. Wszystkiego dobrego, drogie mamy.